Festiwal NNW, wydaje mi się, że najważniejszym sensem jak dla mnie to jest to, że można przywrócić pamięć osób praktycznie zapomnianych, prawie zapomnianych. Przed chwilą była projekcja filmu W imię Prawdy, Tajny Instytut Katyński. Pamiętam, że gdy film realizowałem, bohater filmu, 90-letni, dzisiaj 93-letni, bo film był realizowany 3 lata temu, no trafił do szpitala, był w bardzo złym stanie, ale w momencie, kiedy kontaktowaliśmy się i mówiłem, że trzeba to zrobić, że chciałbym upamiętnić ich działalność Instytutu Katyńskiego i pana Macedońskiego, ten człowiek poczuł się potrzebny i po prostu można powiedzieć ożył, więc realizowanie takich festiwalów to jest no, przywracanie dosłownie życia osobom, które z powodu tego, że się nimi nie interesujemy bardzo często, no oni po prostu czują się coraz gorzej i często po prostu umierają w zapomnieniu, więc to jest drugie życie dla bardzo ważnych ludzi, dla naszej wolności, dla tak naprawdę bohaterów wolności i niepodległości, bo to zwykli ludzie są najważniejsi.